Dobry wieczór. Mam nadzieję, że mnie widać. Jakieś tutaj mam znów problemy techniczne. Oczywiście dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Proszę o cierpliwość, bo tak naprawdę nie wiem, czy mnie słychać. Jeśli ktoś jest teraz na, na tym live'ie, to prosiłbym o potwierdzenie, czy mnie dobrze słychać. Widzę już sześć osób. Chciałbym, chciałbym się dowiedzieć, czy mnie w ogóle słychać.
Próbuję to rozwiązać, jeśli to jest możliwe. Słychać i widać. Bardzo, bardzo dziękuję bardzo za, za ten feedback. Witam wszystkich bardzo serdecznie na wieczorowym spotkaniu z baśnią. To już będzie chyba szósty live, ale dla tych, którzy są po raz pierwszy, to chciałbym przypomnieć formułę. Spotykamy się w każdy wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści z różną baśnią tak naprawdę. Te baśnie pochodzą z różnych stron świata. Dziś czeka na Was baśń, już dziś usłyszycie baśń chińską. Poprzednie były, tak jak mówię, z różnych stron świata. Można je obejrzeć, wysłuchać na kanale. Dla osób nowych tutaj, które zawitały na ten kanał, szczerze polecam subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem, łapkę w górę i jeśli to jest możliwe, jeśli chcecie i jesteście na tyle odważni, to można zawsze zostawić jakiś komentarz. Dla tych, którzy, dla których to już jest bardzo, bardzo późno, to mm, y, oczywiście będzie można y, taką baśń wysłuchać y, następnego dnia, w dzień. I wtedy to będzie baśń y, dzienną porą, y, ale live, czyli możliwość komentowania, włączania się w to, co się tutaj dzieje, jest niepowtarzalna, bo właśnie o dwudziestej pierwszej trzydzieści można zawsze być na żywo i komentować równocześnie. Ja na końcu tego opowiadania oczywiście przeczytam te komentarze lub będę, będę chciał odpowiedzieć na nie. Jeśli byłyby jakieś pytania, no to oczywiście zachęcam do zadawania tych pytań. Baśnie trwają około piętnaście dwadzieścia minut. Chodzi o to, żebyśmy zdążyli jeszcze przed, jeszcze przed godziną dwudziestą drugą. Ja będę prosił, ponieważ moje dzieci już śpią, ale są takie dzieci, które nie mogą zasnąć lub nie chcą jeszcze spać, a są zaprzyjaźnione z ekranem. Oczywiście do tego zapraszam, żeby, żeby usiadły teraz przed monitorami i będzie można tego słuchać. Ja jeszcze poprosiłbym, jeżeli mój pomocnik Anioł Stróż słucha tej baśni, to bardzo bym chciał, żeby dodał energii do mojego laptopa w postaci ładowarki, ponieważ żebyśmy mogli nadal słuchać i oglądać tej transmisji, to będzie potrzebna energia w tym laptopie, więc troszeczkę ruchu jeszcze będzie tutaj. Szczerze zachęcam do, do zaglądnięcia na kanał YouTube Krystian Truchalski. Działam jak gdyby pod, pod takim projektem Baśni Las. I dlaczego Baśni Las? No bo dużo baśni związanych jest z lasem. Las jest zawsze interesujący, ciekawy, enigmatyczny. W lesie pojawiają się różne postacie, z lasu wychodzą różne zwierzęta, które w baśniach czasami potrafią coś powiedzieć i zazwyczaj są to mądre rzeczy. Dzisiaj oczywiście w naszej baśni pojawi się zwierzę i posłuchajcie, jakie to będzie, jakie to będzie zwierzę. Więc myślę, że po takim długim przywitaniu mogę już Was zaprosić serdecznie do słuchania. W Chinach żył sierota. Za bardzo nie wiedział, gdzie ma się podziać i co mógłby ze sobą robić. Tułał się i nie miał pomysłu w ogóle na życie. I postanowił, że poprosi starszego brata o to, aby mógł u niego zamieszkać. Starszy brat mieszkał z żoną. Byli dosyć chciwi i pazerni, więc starszy brat pozwolił swojemu młodszemu bratu, żeby zamieszkał w stodole razem z bawołem. Nawet było mu to na rękę, bo miał tam spokój, było mu ciepło. Poza tym tego bawoła czochrał po głowie, ten bawół mu tak przysuwał nosek do buzi, do buzi, no i tak było im bardzo przyjemnie razem. Młodszy brat opowiadał bawołu swoje historie, przeżycia, przemyślenia, co się wydarzyło dziś, swoje zmartwienia na jutro, swoje marzenia. I Paweł to tak właściwie wyglądało, nawet młodszy brat miał podejrzenia, że Paweł go troszkę rozumie, ale nie miał pewności do końca. Tak naprawdę do końca nie mieliśmy, nie, nie mamy pewności, jak ten y, młodszy brat się nazywał. Właściwie nawet chyba nie miał imienia, więc nazwano go Wolarz.
I wolarz wyprowadzał bawołu na pastwisko, oczywiście w najlepsze miejsce, tam gdzie mógł sączyć zieloną trawkę. Kiedy było lato, to szukał dla niego cienia, żeby mógł sobie odpocząć w pracy. Nawet listkiem odganiał bąki od bawołu. Zimą, kiedy wiał mroźny wiatr, to wtedy prowadził bawołu między skały, tak żeby nie zawiało bawołu. I pewnego dnia starszy brat poprosił swojego młodszego brata, wolarza, na rozmowę. Oj, poważna to była rozmowa, bo rzekł do niego: bracie, jesteś już dorosły i powinieneś być na swoim. Więc dzielę mój majątek. Ty dostaniesz bawoł i wóz na dwóch kołach, a ja resztę. Myślę, że to sprawiedliwy podział. Wolarz nie bardzo był przekonany co do tego podziału, bo przecież brat zostawił sobie piękny dom, zostawił sobie działkę i tak naprawdę większość gospodarstwa było dla niego. Więc coś tu było nie tak. Ale w sumie młodszy brat i tak był szczęśliwy, bo miał ze sobą przyjaciela. I wędrowali tak razem. Przechodzili przez lasy, przez góry. W różnych miejscach byli po to, żeby znaleźć takie miejsce tylko dla siebie, w którym byłoby im miło. No i tak za górami znaleźli kawałek lasu. Tam wolarz zaczął wyrąbywać drewno i zjeżdżał z tym drewnem do miasta. Tam sprzedawał to drewno za jedzenie. Udało mu się nawet zbudować dla siebie chatkę pokrytą strzechą, a tam za chatą y, mógł uprawiać sobie y, jakieś przątki. Tak żył z dnia na dzień. Był bardzo szczęśliwy, bo miał przy sobie przyjaciela, bawoła. I kiedy wracał y, z miasta do swojego domku, zaraz przy drzwiach usłyszał głos: Wolarzu, wolarzu, wolarzu. Wolarz przysłuchał się, ale szukał, skąd dochodzi dźwięk. Nic nie było widać. Wolarzu, wolarzu.
Przyglądnął się bawołu i widział, że porusza pyskiem. Bawół, to ty mówisz! Jestem najszczęśliwszym człowiekiem pod słońcem. Wolarz nie mógł wierzyć, że bawół przemówił. Posłuchaj, rzekł bawół. Zejdziesz jutro do doliny. Za doliną skręcisz w prawo, przejdziesz przez las i na skraju lasu znajduje się jezioro. Tam będą kąpały się wróżki. Zabierzesz jedną różową suknię. I ta wróżka, która będzie szukać tej różowej sukni, zostanie twoją żoną. Wolarz posłuchał bawołu i kolejnego dnia ruszył za dolinę. Kroczył coraz bliżej jeziora, odchylił krzaki, patrzy, a tam piękne wróżki kąpią się w jeziorze. Był już późny wieczór i nad jeziorem świeciło piękne, piękny księżyc. Tafla wody miała taki blask jak łuski ryby, a w tej wodzie kąpały się piękne wróżki. I wtedy zaczął wolarz rozglądać się, patrzy, a tam rozrzucone ubrania wróżek. Odszukał różową suknię i zabrał ją ze sobą. Jedna z wróżek zaczęła wołać: słuchajcie, musimy wracać z, z powrotem do naszej babci. I zaczęły się zbierać. Zaczęły zbierać również swoje ubranie. I wróżka, która ogłaszała powrót do nieba, zaczęła szukać swojej sukni. Nie mogła jej odnaleźć. Gdzie jest moja suknia? Gdzie jest moja suknia? Zaczęła wołać. Nie mogę jej odnaleźć. Ja ją mam. Wolarz rzucił różową suknię. Wróżka zabrała suknię i ubrała na siebie. Pozostałe wróżki odleciały do nieba.
Wolarz usiadł i patrzył z podziwem na wróżkę. Wróżka, kiedy ubrała suknię, usiadła obok wolarza. Zaczęła rozczesywać włosy i słuchała opowieści wolarza. Opowiedział o swoim dzieciństwie, o tym, jak poznał bawołu. Wszystko opowiedział wróżce. Wróżka również opowiedziała swoją historię, jak to jej babka każe w niebie tkać cały czas różne tkaniny o różnych kolorach, żeby każdego dnia przed zachodem słońca niebo oświetlone było pięknymi kolorami. Z dnia na dzień inne, z godziny na godzinę inne. Więc cały czas wróżka pracuje, pracuje, pracuje. I już nie ma siły. I kiedy babka zasnęła, to ona zwołała wszystkie wróżki i zeszła na ziemię. Bo tu macie tak pięknie. Bo tu słychać szum wiatru. Tu słychać piękny i słodki szum potoku. Posłuchaj, skoro ty jesteś taka pracowita i ja jestem taki pracowity, to może zostaniesz moją żoną. I wiecie co? Wróżka się zgodziła. Więc wolarz wrócił do pola, a wróżka tkała piękne tkaniny. Urodził im się synek, a potem córeczka. I tak pracowali. Wolarz chodził do pola, a wróżka opowiadała cudowne bajki, baśnie i legendy swoim dzieciom. Opowiedziała też oczywiście, skąd pochodzi. Więc dzieci zastanawiały się, jak to jest, że mama mieszka z nami tutaj na ziemi, a jej babcia mieszka w niebie. Ale wróżce bardzo się podobało na ziemi. I tak żyli długo. Ale zaraz, zaraz. Babcia obudziła się z tego snu poobiedniego. Patrzy, Ani jednej wróżki w pracowni. A gdzie jest moja wnuczka, ta najbardziej pracowita? Zaraz, zaraz. Tak nie może być. O, choćbym miała szukać za każdą skałą, choćbym miała szukać wśród oceanów, wśród rafy kolaro, koralowej, znajdę ją na pewno. I tak babka wysłała swoich niebieskich, swoje niebieskie sługi w poszukiwaniu wnuczki. Szukali dobrych kilka lat i nie udawało im się znaleźć. Podczas wieczoru i opowiadania baśni przez wróżkę swoim dzieciom, troszkę, troszkę jak gdyby wróżka była zestresowana, bo martwiła się o to, czy rzeczywiście babcia nie zdenerwuje się i będzie próbowała ją znaleźć. I znajdzie tą tajną kryjówkę, w której ukryła się razem ze swoim mężem, wolarzem i swoim, swoim synkiem i córeczką. Bawół zawołał wolarza. Moje dni dobiegają końca. Chciałbym, żebyś odprawił mi piękny pochówek, ale zanim mnie pochowasz, zdejmij ze mnie skórę i zakop. Wolarz wykonał polecenie bawołu. Dzieci pobieg- pożegnały serdecznie razem ze swoją mamą bawołu, a wolarz pamiętał o prośbie bawołu. Niebiescy wysłannicy odnaleźli kryjówkę i przekazali informację babci. Babcia zeszła na ziemię i tam odnalazła kryjówkę swojej wnuczki. Złapała ją za koniec sukienki i zaczęła targać do góry, w stronę nieba. Dzieci to zobaczyły, wybiegły szybko z domu i wołają: tato, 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 jakaś pani porywa naszą mamę. Tata, wolarz, szybko przybiegł do domu, ale nie zdążył.
Koło tkackie jeszcze się ruszało. Ryż stał na gazie. Na ogniu. Stał na ogniu. A dziewczynka płakała przy piecu. Wolarz zorientował się, że przecież jego żona właśnie odchodzi do nieba. Wziął, wykopał skórę bawołu, założył na siebie. Jedno dziecko, córeczkę wsadził do koszyka, drugi, drugie dziecko, synka, wsadził do drugiego koszyka, zawiesił koszyki na pręcie bambusa, zarzucił na plecy i wyszedł z domu. Tam wiatr mocno zaczął wiać i wywiał ich do góry, w stronę babci i jej wnuczki, czarodziejki. Wiatr był tak mocno dmo, tak mocno wiał, że byli coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. Już zaczął wolarz krzyczeć: kochanie, jesteśmy już za tobą. Baba oczywiście usłyszała to, wyjęła, wyjęła szpilkę tutaj taką, taką spinkę, spinkę wyjęła z niebieskiego kamyczka i machnęła raz, a porządnie w stronę nieba. Od tej pory widzimy, jak na niebie unosi się nad naszymi głowami droga mleczna. No więc z tej białej kreski, którą baba wyznaczyła na niebie, ta kreska biała zaczęła się rozszerzać i, i tworzyła taką rzekę. I ta rzeka właśnie to jest droga mleczna. Po jednej stronie tej rzeki widać tatę z synkiem i córeczką. Tworzą taką gwiazdę. I jak zapytacie znawców, to odpowiedzą wam, że po jednej stronie drogi mlecznej jest taka gwiazda, która nazywa się Altair. A po drugiej stronie gwiazda, która nazywa się Wega. To jest żona wolarza. Altair oznacza wolarz, a Wega żona wolarza.
Babka <clears throat> razem ze swoją wnuczką zostały w niebie, a wolarz ze swoimi dziećmi również, ale byli po drugiej stronie drogi mlecznej. Oczywiście musieli wrócić po pewnym czasie na ziemię. Tęsknili bardzo za mamą, a mama za nimi. Płakała, tkała i płakała, tkała i płakała. I te wszystkie piękne, kolorowe materiały, które utkała, wszystkie kolory zlewały się. Babka nie mogła już na to patrzeć. Posłuchaj. Jeżeli będziesz tkać tak pięknie jak do tej pory, zanim spotkałaś wolarza, to pozwolę ci każdego roku, siódmego dnia i siódmego miesiąca spotkać się ze swoją rodziną. I wiecie, dlaczego właśnie tego siódmego dnia i siódmego miesiąca każdego roku nie widać gołębi? No, no bo gołębie odlatują w stronę nieba i tworzą taki most, na którym właśnie wolarz ze swoimi dziećmi może spotkać się z wróżką. I tam rozmawiają ze sobą. A o czym rozmawiają podczas tego szczęśliwego spotkania? Możecie posłuchać. Po prostu wyjdźcie z domu, usiądźcie pod drzewem, spójrzcie w niebo, wytężcie słuch i wtedy może usłyszycie, o czym rozmawia Altair ze swoimi dziećmi razem ze swoją żoną, wróżką Vega. Dziękuję bardzo za to, że poświęciliście swój cenny czas wieczorny, a jutro i w kolejne dni być może dzienny, na to, żeby wysłuchać tej pięknej chińskiej baśni. Zapraszam serdecznie na kolejne spotkanie we wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Chciałbym, żeby wasi znajomi również mogli wysłuchać tych baśni. Być może kiedyś spotkamy się na żywo. Wtedy będziemy mogli spojrzeć na siebie i utkać razem jakąś baśń. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Chciałbym jeszcze zobaczyć na y, tutaj komentarze. Y, Go, go, go! U, jak na go, go, go. To mi się kojarzy z biegami. Hmm? Biegami górskimi. Tam y, krzyczy się tak go, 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 go. Zdarza się tak rzeczywiście. Kibicowanie podczas biegania, w ogóle podczas zawodów jest bardzo, bardzo ważne i motywujące. Dobrze, życzę dobrego, tygo- dobrego tygodnia i wspaniałej motywacji, żebyście ją mogli znaleźć w jakiejś najmniejszej rzeczy. Może spróbujcie znaleźć jakąś taką małą rzecz lub sytuację lub osobę, która was motywuje. O, tego wam życzę na resztę tygodnia. Serdecznie pozdrawiam. Pa, pa!